Jak dodać integrację Shopify? W panelu w zakładce Integracje klikamy Konfiguruj przy wybranej platformie sklepowej. W tym wypadku będzie to Shopify. Następnie podajemy nazwę naszej domeny w formacie domena.myshopify.com. Aby wygenerować klucz API oraz hasło do klucza, przechodzimy do panelu Shopify. W panelu administracyjnym przechodzimy do zakładki Aplikacje. Klikamy Zarządzaj prywatnymi aplikacjami na dole strony. Klikamy w przycisk Utwórz nową prywatną aplikację w prawym górnym rogu. W sekcji Szczegóły aplikacji wprowadzamy nazwę aplikacji oraz adres e-mail programisty awaryjnego, który będzie używany do komunikacji z programistą na temat Twojej aplikacji. W sekcji Admin API wybieramy obszary naszego sklepu, do których aplikacja ma mieć dostęp. Należy pamiętać, że klucz API musi mieć dostęp do zamówień. Klikamy Zapisz. Klucz API oraz hasło znajdziemy w sekcji Admin API. Kopiujemy klucz oraz hasło i wklejamy je do panelu Ecometrixo. Klikamy Zapisz. Gratulacje! Integracja Shopify została pomyślnie dodana.